Troje rozczochranych szczygląt narzekało na swój wygląd. Trzeba przyznać, że faktycznie wyglądały dość komicznie. Zapytały mądrej mamy. Czemu my tak wyglądamy? Widząc te trzy czupiradła, matka aż z wrażenia siadła. Załamała wątłe skrzydła. Czy to wy, te trzy straszydła? Widać tutaj, że bez mała własnych dzieci nie poznała. Kiedy nieco ochłonęła, głośno żalić się zaczęła. Co dzień myję was, szoruję, wody, mydła nie żałuję. Czeszę i układam piórka, a wy zaraz w błoto nurka. Dziś przebrałyście już miarę, więc ostrzygę was za karę. Była zła, bo małe trzpioty przysporzyły jej roboty. Chciała spełnić obietnicę, lecz zniknęły gdzieś nożyce. Gdy je w końcu odszukała, to z wrażenia osłupiała. Było to niesamowite, uczesane i umyte. Dzieci spały jak zabite. Wniosek stąd, że czasem groźba skuteczniejsza jest niż prośba.